Czy wiesz, że jeden król barbarzyński złamał 1000 lat rzymskiej dominacji w ciągu 3 dni? Przez całe wieki Rzym był niepokonalny. Wieczne miasto nigdy nie upadło. Ale w roku 410 wizygocki król Alaryk stanął przed murami Rzymu z armią żądną zemsty. Ironią losu, wcześniej służył Rzymowi jako sojusznik wojskowy. Jednak Rzymianie zdradzili go, odmówili wypłaty obiecanych pieniędzy. Teraz przyszedł po swoje. 24 sierpnia jego wojownicy wdarli się przez bramę Salaria. Rzymscy niewolnicy otworzyli ją od środka. Przez 3 dni barbarzyńcy systematycznie plądrowali miasto. Zmuszali Rzymian do topienia złotych posągów i oddawania całego bogactwa. Alaryk zażądał 5000 funtów złota, 30 000 funtów srebra i tysięcy jedwabnych szat. Rzym zapłacił. Po raz pierwszy w historii wieczne miasto upadło. To był początek końca zachodniego cesarstwa rzymskiego.